W czasie drugiej wojny światowej na terenach okupowanej Polski powstało kilka obozów koncentracyjnych i zagłady, z których najbardziej znany jest Auschwitz-Birkenau, Konzentrationslagerlublin, bo taką nazwę miał oficjalnie od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Też zapisał się krwawymi zgłoskami na kartach historii. Warto sobie o niej przypomnieć w osiemdziesiątą rocznicę powstania Majdanka. Obóz powstał na mocy decyzji Reichsführera S S Heinricha Himmlera w czasie wizyty w Lublinie w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku. Początkowo budowany był z myślą o kilkudziesięciu tysiącach sowieckich jeńców wojennych, których wykorzystywano by do ciężkiej pracy fizycznej. Taka też na początku była jego nazwa. Kriegsgefangenenlager der Waffen S S Lublin, obóz jeniecki. Osadzeni od początku masowo umierali na skutek bardzo prymitywnych warunków bytowych czy epidemii tyfusu. Majdanek był jednym z najbardziej surowych obozów. Do tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku drewniane baraki nie chroniły więźniów tak naprawdę przed niczym. Do tego czasu były one niewykończone. Bez szyb w oknach, podstawowych sprzętów, sienników, spano na podłodze, urządzeń sanitarnych oraz kanalizacji. Biorąc pod uwagę stały brak odzieży, żywności, lekarstw i wody, a także plagę insektów, łatwo było o śmierć, nie wspominając nawet o skrajnym, bo czasem aż pięciokrotnym, przepełnieniu baraków. Nie lepiej było na zewnątrz. Załoga licząca nawet tysiąc dwieście osób traktowała osadzonych nadzwyczaj brutalnie, co nie zmieniło się do ostatnich chwil funkcjonowania Majdanka. Na porządku dziennym było poniżanie, wieszanie, bicie na śmierć czy egzekucje. Życie więźnia było więc w nieustannym zagrożeniu, ponieważ o przeżyciu decydowała zdolność do ciężkiej pracy. Wraz z upływem tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku miejsce jeńców radzieckich zajęli Żydzi oraz Polacy. Do połowy tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku prawie połowę wszystkich więźniów zatrudniono przy budowie obozu. Pozostali zaś zostali skierowani głównie do różnych zakładów produkcyjnych należących do S S. W tym samym roku rozpoczęto przeprowadzanie masowej eksterminacji więźniów, głównie różnego pochodzenia Żydów, w komorach gazowych przy użyciu cyklonu B oraz tlenku węgla. Tym samym obóz został przemianowany na Konzentrationslagerlublin, obóz koncentracyjny, biorąc udział w tak zwanym ostatecznym rozwiązaniu kwestii żydowskiej. Przez cały okres funkcjonowania Majdanka przeszło przez niego około sto pięćdziesiąt tysięcy więźniów z aż trzydziestu państw, z których życie straciło prawie osiemdziesiąt tysięcy. Największą grupę stanowili jednak Żydzi i Polacy.
Powstaniu komór gazowych towarzyszyły coraz częstsze egzekucje, z których najbardziej krwawa miała miejsce trzeciego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. Pochłaniając niecałe dwadzieścia tysięcy ofiar K L Lublin, Niemcy na bieżąco zacierali ślady zbrodni poprzez palenie zwłok w krematorium i na stosach spaleniskowych. Ten rok przyniósł także nowe grupy zamordowanych, między innymi aresztowanych członków polskiej inteligencji oraz ruchu oporu, w tym z więzienia na zamku w Lublinie czy Żydów zlikwidowanych gett. Wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wojna była już coraz bliżej miasta i dlatego Niemcy zdecydowali się na ostateczność, rozbiórkę baraków i palenie dokumentów. Niestety, wielu więźniów zamordowano, a dużą część wywieziono do innych obozów. Masowo palono też zwłoki. Tak ten okres, a także dzień wyzwolenia dwudziestego drugiego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku wspomniał jeden z więźniów. Miałem wówczas czternaście lat. W obozie byłem od trzech miesięcy. W ostatni tydzień przed wszystkim Niemcy od poniedziałku rano codziennie przywozili więźniów z zamku i ich rozstrzeliwali. Ciała szły prosto do pieców krematorium. Piece działały dzień i noc. Dodatkowo panował przeraźliwy smród. Nie wiem, ilu więźniów wtedy wystrzelano, ale ciężarówki kursowały bez przerwy do soboty. Kiedy obóz przeszedł w ręce Sowietów, na jaw wyszła jeszcze jedna straszna prawda. Prochy były mieszane z odpadami oraz ziemią i wykorzystywane jako nawóz. Na jego terenie znaleziono tysiąc trzysta metrów sześciennych kompostu zawierającego ludzkie szczątki. Strach pomyśleć, co działoby się w tym miejscu, gdyby zostały zrealizowane plany rozbudowy Majdanka, które zakładały urządzenie obozu dla stu pięćdziesięciu tysięcy więźniów i jeńców. Tym samym byłby on największym obozem w okupowanej przez Niemców Europie.